Cześć, nazywam się Rafał Pawlak, a to jest Cyfrowy Ośrodek Kultury i Biblioteka w Gaworzycach. Dlaczego cyfrowy? Ponieważ uczestniczymy w projekcie Konwersja cyfrowa domów kultury, a nasze zadanie pod tytułem Nowe cyfrowe horyzonty, czyli kultura w zasięgu, otrzymało dofinansowanie na zakup sprzętu i na szkolenia dla pracowników. No właśnie, jesteśmy już po tych szkoleniach. W większości zakupiliśmy sprzęt, który planowaliśmy w naszym projekcie i teraz przyszedł czas na to, abyśmy mogli przenieść część naszej oferty kulturalnej do sieci. Jak już pewnie zauważyliście, na naszych portalach społecznościowych typu Facebook czy YouTube zaczęły pojawiać się filmy. Od razu ostrzegam, że będzie tego coraz więcej. Będą to relacje z wydarzeń kulturalnych, będą to wywiady z artystami i z autorami książek. Będą to też nawet transmisje koncertów online, czy też podcasty. Wszystko to niebawem na naszych stronach internetowych. Śledźcie nas, a teraz trzymajcie się ciepło. Cześć!